Witanko. Stawię sobie przednią kamerkę. Jakość będzie gorsza, ale mniejsza z tym, jak widzicie. My jeszcze śpimy. Kurier nas obudził, znaczy mnie obudził, bo kocurek jeszcze, jeszcze śpi. Ale ja na szczęście przebudziłem się, akurat jakiś spam mnie obudził, jakieś babsko. Nie wiem dlaczego aplikacja od spamu pokazuje mi, że spam dzwonił, ale nie zablokowała. I ja odebrałem śpiący, dałem się tam naciągnąć na niby jakąś suplementa- suplementację kolagenem i potem babsko mi mówi, że właścicielem moich danych osobowych jest jakaś tam firma, nie pamiętam, i że jak chcę zrezygnować z jakichś tam partnerów, żeby do mnie nie wydzwaniali. Ja mówię, nie, to ja wolę od razu zrezygnować. Ona, ale to do pana, dla pana zdrowia. Mówię, no to będę miał dużo blokowania. Ona, jak mówię, jakaś tam firma, coś tam, coś tam jest właścicielem moich danych osobowych i jak chcę zrezygnować z przetwarzania danych, to muszę wejść na jakąś tam stronę, zrozumiałem, jakiś botolis kropka com czy coś takiego, ile dobrze zrozumiałem. I ja wchodzę na taką stronę, no nie mogę znaleźć takiej strony. Kurczę, jak mi będą jakieś oszołomy wydzwaniać, bo mój numer to już znali, tylko niepotrzebnie im podałem imię, nazwisko i adres, nie? Chyba że mi będą coś, nie wiem, na pocztę wysyłać, no ale no mam nadzieję, że mi to nie zaszkodzi w żaden sposób poza jakimiś oszołomskimi telefonami, które będę musiał blokować, ale mniejsza z tym, przynajmniej ta e, no, ta oszołomka, spamerka e, sprawiła, że się obudziłem, bo inaczej by mi kurier paczki nie przywiózł, bo akurat jak skończyłem z nią rozmawiać, to słyszę tam jakaś dyskusja przed moimi oknami, a gdzie tu się wchodzi do tego domu, tam, tam sklepikarz obok tłumaczy, pan Janek, <laughs> co mi tam kiedyś zszywał plecak stary. Zresztą pokazywałem na YouTubie rozmowę z nim, kiedyś jeden z chińskich sprzętów do mnie, nie pamiętam co to było, chyba Sodlk któryś czy coś, to z panem Jankiem przez okno rozmawiałem. To właśnie ten pan Janek chciał moją paczkę odebrać, znaczy, bo kurier bał się wejść tutaj, bo ja mam tabliczkę z tyłu domu, yy, zły pies i takie tam, ale dobra, ja tu historię opowiadam. Ważne, że otworzyłem okno, pokapowałem się i wziąłem przez okno, odebrałem od tego kuriera tą paczkę, bo bym jej osobiście nie doręczył. I zaraz otworzymy drugie, e, drugą paczkę z Chin, czyli wczoraj była torba, a dzisiaj będzie to chińskie grajdełko. A dlaczego ten kurczę telefon mi tutaj w kółku pokazuje tą przednią kamerę? Może no, dlatego, że jest zbyt ciemno.
I on robi jako doświetle, doświetlenie dokładnie to kółko takie. Idę po tą paczkę, bo chcę tylko się upewnić, czy ten sprzęt jest sprawny, czy nie jest zepsuty, jak to wygląda. Takie pierwsze wrażenie. A później będziemy testować. Także jestem taki zupełnie nieprzygotowany, wybudzony przez jakiś kurczę oszołomów i jakiegoś młodego kuriera, który w ogóle nie wiedział, jak znaleźć wejście do mojego mieszkania i na szczęście tą paczkę odebrałem przez okno. Idziemy ją otwierać. A tak w ogóle, co do tego spamu, do tej jakaś tam kurczę strona niby botolis kropka com, oni, znaczy jakaś baba wydzwania w sprawie jakiegoś tam suplementacji ko- kolagenem, nie? A że mnie czasem kol- kolana trochę pobolewają przy treningu, to się dałem na to nabrać i tylko dlatego jej adres podałem. E, twierdziła, że się skonsultuje ze mną jakiś tam e, ktoś tam, e, żeby porozmawiać ze mną o tej suplementacji, ale zanim się dobrze rozbudziłem, zorientowałem, że to jest wszystko jakaś ściema. Najprawdopodobniej. To już było za późno. Ale jeśli ktoś z Was miał do czynienia z kimś takim i mm, wie, jak wejść na tą stronę jakieś, bo ja nie znalazłem takiej strony Botolis, a babce mówię, że ja muszę to sobie zapisać, a ona dziękuję, do widzenia, nie? Szmacicho jedne. Hmm. Jeśli wiecie, jak się tego pozbyć, żeby nikt do mnie nie wydzwaniał więcej, bo ja i tak za dużo mam tych telefonów oszołomskich, a jak będę miał ich jeszcze więcej, no to będzie nieciekawie, nie? Wiecie, jak się tego pozbyć, na jaką stronę trzeba wejść, żeby y, usunąć jakieś tam y, możliwość, y, żeby ktoś był właścicielem moich danych osobowych, nie? Żeby mi nikt nie wydzwaniał, to mi napiszcie w komentarzu. Chociaż wątpię, że ktoś będzie wiedział. Dobra. Pudełeczko takie zwykłe, kartonowe, tylko taki narysowany, nadrukowany magnetofon. Model dziewięć pięć pięć dziewięć jest napisany. I z przodu, i znaczy na obydwu bokach to samo. Także A M, F M, S W jeden, S W dwa, czyli cztery, yy, no, cztery pasma radiowe. Kaseta U S B.
Hmm, a nic nie pisze o Bluetooth. Nic nie pisze, żeby to Bluetooth miało. A przecież ma. No nic, zaraz zobaczymy. Przecież to miało mieć Bluetooth. Trzeba to jakoś tak wyrzucić z tego pudełka, bo jest ciasno wsadzone. Nie chcę, nie chcę wyjść samo. No. Tutaj wypadła jakaś, hmm, jakaś instrukcja czy coś. Taka w osobnej, w osobnym worku. Dwie, trzy kartki tu są. Później sobie do tego zobaczę. Pianka, pianka, worek i mamy to. Hmm, jeszcze tu jakieś kurcze worki są. Jakieś naklejki znaczy, ale wygląda to fajnie. No ale to wcale nie jest ciężkie. To wcale nie jest cięższe od tamtego mniejszego, znaczy tego pierwszego magnetofonu, tego srebrnego. Hmm. Wcale nie jest ani większe, może trochę grubsze, ani cięższe. I tam coś było napisane, że on jest wyposażony w jakiś akumulator sześć tysięcy miliamperów, ale widzę, że na szczęście jest na osiem baterii R czternaście, które ja mam. Zobaczę, czy od razu jak je zapakuję, to czy będzie na nich działało. Hmm. Że tu nie jest raczej wbudowany żaden akumulator, tylko właśnie na R czternaście, co mnie cieszy, bo ja miałem zawsze te R czternaście kiedyś je specjalnie tylko do Panasonica D pięćset kupiłem, którego rodzicom oddałem, a poza tym nie mam żadnego sprzętu na te akumulatorki R czternaście, no to ten będzie pierwszy. Jak będzie ładnie grał, to na pewno będą te akumulatory w nim służyły. Tak samo jak i ten sprzęt, o ile on tutaj działa. Bo tutaj w tej klapie na baterię, nie wiem czy wam pokazywałem, ona jest taka kwadratowa i baterie idą tak w dwóch rzędach. Tak całkiem wygodnie.
Mamy tutaj też wejście ósemkę. A jeszcze z góry. Tak to wygląda. Kurczę, widzę tak trochę zaciemniony mam ten. Znów mi się kółko zrobiło doświetlające, a to może i dobrze, bo będzie tam u Was lepiej widać. O, tak wygląda góra, górny panel. Ale co na tym górnym panelu jest? Tutaj jest te przyciski, to są do obsługi źródeł cyfrowych. Tutaj jest do przełączania stacji, znaczy tych częstotliwości. A tutaj mod, to jest A U X, tape, radio. No. Tutaj jest jakiś A U X, pewnie będzie trzeba go na kabel podłączać, jak on nie ma Bluetooth. Kurczę, ja myślałem, że on ma Bluetooth. Ale głośniki widzę, tu są niewielkie, to pewnie to będzie grało coś w stylu tego mniejszego, który ma mocny, mocny bas, ale no nie ma takiego ciepłego dźwięku, bo ja na przykład wolę tamten z magnetofonem, ten srebrny. On ma może mniejszy bas, ale gra tak właśnie bardziej magnetofonowo, klasycznie, taki cieplejszy, bardziej wylewny dźwięk. No ale tego jeszcze nie sprawdzałem, zaraz zobaczymy, może nie jest wcale źle. Także hmm, <laughs> jak to w ogóle włączyć, bo baterie włożone, a to a, normalnie głośnością. Zobacz, to ładnie wygląda. To ładnie wygląda. Włączyłem, od razu się choinka zapaliła. Tutaj y, te wskaźniki wychyłowe po bokach na pomarańczowo, tutaj zielone, czerwone diody.
Lo que de mí se diga, esta es su vida, que yo vivo la mía.
Od razu mamy nastrojoną yy,
Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y para atrás no verá.
<laughs> nastrojone Meloradio.
Bebiendo, fumando, sigo vacilando de party todos los días. Y cielo.
Regulacja sopranów, chyba basów z tego co słyszę, ale niech no zacznie ta muzyczka lepiej łupać. I też słyszę, że to nie będzie jakiś mocarz, bo tam było napisane, że to ma niby czterdzieści watów, ale wątpię w to. Ale dźwięk jest przynajmniej taki cieplejszy, nawet jeśli nie będzie jakiś mocny, to jest taki cieplejszy, nie jest taki gumowy jak w tym małym A trzydzieści bez magnetofonu, w tym co ma tą kartę pamięci, znaczy ten adapter na kartę pamięci podobny do kasety, to tamten ma taki może mocniejszy bas, ale takie zimniejsze brzmienie. Ale to jest słabe. To gra jak zabawka. Ale są ściemniacze, to ma mieć czterdzieści watów, a, a gra chyba słabiej niż tamten w kuchni, z którego z początku się śmiałem, że, że ma głośniki po jakieś pięć watów, no. Mm, ale gra przyzwoicie. A to niby czterdzieści watów, a, a to gra jak jakieś pudełeczko, no. Chyba że to ma jeszcze tu jakieś inne opcje.
Chyba ostatni raz się nabrałem na Chińczyka, bo to miało mieć czterdzieści watów, a to gra jak jakieś pudełeczko, kurwa. No jest stereofonia, ale to nie ma zwykłego strojenia radia, to jest jakieś cyfrowe cholerstwo. I jak tu się stroi w ogóle? A nie, jest tu na szczęście pokrętło. Myślałem, już się przestraszyłem, że ma jakieś cyfrowe strojenie.
Dawania.
Ale ściemniacze, czterdzieści watów. W tamtym srebrnym z magnetofonem pisało, że ma dwadzieścia watów, no to można powiedzieć, że, że, że te dwadzieścia watów ma, ale ten na czterdzieści nie, no to jest jakaś totalna ściema, to ma ze cztery waty, kurczę. To gra podobnie jak ten Rikatech, co wcześniej zwróciłem, co na Allegro kupiłem, tylko że przynajmniej stereo jest. Ale raczej z tego lepszego dźwięku nie wyciągnę. Hmm. No nie wiem, może jeszcze się przekonam do niego, ale już słyszę, że to mocy nie ma. To jest tylko takie pudełko. I głośniki, no nie wiem, no mają z osiem centymetrów. Zdaje się, że na gumowym zawieszeniu miałem nadzieję, że będzie to grało mocniej w stylu tego szarego A trzydzieści, tylko mocniej, a to na pewno gra słabiej, to nie ma głębi basu. To ma tylko takie pudełkowe stukanie, że trochę się znów dałem nabrać. Znaczy, no tam, o ile tamte były dobre, to na tego się trochę dałem nabrać, no. Bo kosztował... Tu jeszcze bas refleksy są, o zobaczcie, a gdzie tu jest ten bas? Są otwory takie duże, bas refleksy, a tu, a to nie ma basu. No nie wiem, no zobaczymy może. Hmm. Wow, tu jest jakiś akumulator, kurczę. Ale po co mi taki akumulator? Dwie, dwie połączone bateryjki osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, gdzieś to się tam wpina, jeszcze nie wiem gdzie. Jest jakiś, kurczę, śmieszny, znaczy przejściówka jest do, do kabla. Nie, są jakieś, kurczę, zbędne, dziwne akcesoria dołożone do tego sprzętu.
Nie wiem, po co takie coś dali. Jakaś taka kostka. No. Ale kabel jest normalna, ósemka. To po co to dali? I gdzie się wpina ten badziewny akumulatorek, to ja nie wiem. <laughs> Ale jest coś takiego, na razie to schowam do pudełka. Jakoś dziwnie wyposażony ten sprzęt. Kurczę, jakiś katar mnie męczy. Idę po jakąś kasetę, bo no tutaj w pokoju mam dużo, ale gdzieś pochowane, a, a tam w kuchni na wierzchu leżą. Zobaczymy, jak to gra z magnetofonu. Czy to tylko z radia gra tak słabo? A tutaj mamy na dole przyciski od magnetofonu. Aha, muszę ściągnąć te naklejki, bo blokują kieszeń. Gdzieś takie tasiemki tu są poprzyklejane. No i rozdziewiczamy ten magnetofon. Tylko muszę przełączyć na magnetofon, gdzie tutaj jest tape, chyba drugi. Hmm.
Hanging out with the fellas. We got the Phillies and the
No nie, nie ma tragedii. Może nie jest mocny, ale brzmienie dosyć przyjemne, no. Może nie jest aż takie mega rozczarowanie, ale <laughs> jedyne, z czym będę mógł to porównywać, to właśnie z tym, z tymi słabszymi, czyli tym, tym szarym magnetofonem i nie wiem, czy ten zagra lepiej od niego, czy gorzej. Mimo że tamten ma rzekomo dwadzieścia watów, a ten niby czterdzieści, to wątpię, żeby ten grał lepiej od tamtego. Hmm. Ale nie wiem, to się okaże. No na razie takie pierwsze wrażenie to ładnie to wygląda, ale mocne to to nie jest.
With an extra spaceship from the ground.
No na kasecie, jak i na radiu, nie ma to głębi basu. Takie, takie stukanie. Taki pse, pseudobas, no. Hmm. Chyba że tu gdzieś jeszcze jest jakiś, nie wiem, no. Kurczę, jakieś opcje. Nie, no nie ma tu żadnych innych opcji, że... No przynajmniej ma to wejście, wej, wejście A U X na kabel. Ale szkoda, bo ja bym wolał, żeby to Bluetooth miało, a to ma jak klasyczny magnetofon wejście A U X bez, bez Bluetooth. Wygląda na to, że to nie ma Bluetooth, bo nawet na kartonie nie jest nigdzie napisane, żeby to Bluetooth miało.
Ale ważne, że jest stereofonia, no. Ale kurczę, tutaj świeci się, miga jakieś tego. Nie, to musi mieć Bluetooth, bo tutaj mruga mi niebieskie światełko z przodu, jest napisane B T, tylko gdzie tu się przełącza na B T? Może normalnie jak się na A U X przełączy, to też tam jest Bluetooth, zaraz zobaczymy. Może A U X jest jednocześnie... Nie, ma to na szczęście Bluetooth, jest B T. Przedostatni przełącznik, ma na szczęście. <coughs> Ma to na szczęście Bluetooth. Także połączmy to z drugim telefonem, upewnię się. Ma to też, ma to A U X-a zwykłego i ma to Bluetooth, także połączę go z drugim telefonem i zobaczymy, jak to gra z Bluetooth. No, że ten film dzisiaj taki, kurczę, hmm, na nieprzytomnego, te, ten unboxing taki i pierwsze wrażenia, to tak trochę mi się to rozwlecze. Zwłaszcza, że to wszystko w takich jakichś dziwnych okolicznościach było. Znalazłem. Znalazłem dziewięć dziewięć pięć dziewięć. Połączyłem z, z dziewięć pięć dziewięć i włączymy jakąś muzyczkę, na przykład coś basowego. Od razu zobaczymy, czy to ma jakiś bas. Nie wiem, napad na bankiet zawsze, kurczę, puszczałem. Ja chciałem się przekonać, czy jest bas. Napad na bankiet, zobaczymy, czy to ma bas. Czy tylko takie stukanie. To taki, coś takie, no nie wiem, nie ma to głębi basu, ale jest coś takiego, jakieś takie hmm, pogrubienie tego dźwięku, żebym tak to nazwał. Ale to nie jest bas, no. A głośne to w ogóle jest...
O, wczoraj na premierze Kiksów o mało nie miałem końcowych napisów.
Nie, ja podejrzewam, że to będzie słabsze od tamtego w kuchni. To, to, to nie wiem, no piszą takie bzdury czterdzieści watów, a to gra naprawdę jakby miało głośniki po dwa waty, czyli łącznie cztery waty. Także to tylko ładnie wygląda, gra w stereo, ale to jest jak taki, kurczę, jamnik z bajerami. Nie wiem, po co te bas refleksy tu, jak to basu nie ma, tu, tu powietrze z tego żadne nie wychodzi, bo to, to w ogóle nie rezonuje. Hmm.
Futerko węsząc w poszukiwaniu gratisów.
Także to wszystko jest tylko tak dla wyglądu, taka masywna obudowa, rączka taka gruba, bas refleksy na osiem R czternaście, a, a głośniczki chyba jakieś dosłownie po dwa waty, bo no nie robi to wrażenia, no. Taki stukaczyk, no, po, posłuchać sobie można jako takie radyjko kuchenne, Jako taki bajer, bo fajnie wygląda. Naprawdę się fajnie prezentuje, ale poza tym nic więcej, no, że to jest ładne i gra w stereo, to basu to nie ma.
Tu huki, wali żyrandol wariat.
No nie ma to basu, no.
Zaczyna rabować śmietankę.
Jeszcze jest to ciche. No będę porównywał z tym pierwszym magnetofonem, z tym srebrnym, ale myślę, że to jest słabsze, że tamto gra lepiej. Tamto gra gdzieś na poziomie, powiedziałbym, E D A pięćdziesiąt, Sharpa, yy, no może nie trzysta siedemdziesiąt, ani trzysta sześćdziesiąt, może coś na poziomie Sharpa W Q T dwa pięć dwa. Mm. Ale to jest jeszcze słabsze.
Wierzy mi, życie nauczyło mnie.
To tyle dobrze, że to gra przynajmniej w stereo, to będzie można, będzie się chciało chociaż tym trochę pobawić, nie? Bo jakby to nawet stereofonii nie miał, to nawet by się tym bawić nie chciało. Chociaż z kasety zdaje się gra to głośniej niż z Bluetooth. Dobra, to na tyle. Pierwsze wrażenia są słabe. Po, poza wyglądem tego sprzęciku dźwiękowo to jest słabe. Te czterdzieści watów, na które liczyłem, to jest totalna ściema. cztery waty. cztery waty to bym się mógł zgodzić, nie? Ale <laughs> te czterdzieści to jest totalna ściema. Zasrane Chińczyki, kłamczuszki małe, naciągacze. Bo jakbym wiedział, że to, nie wiem, ma cztery waty, to bym tego nie kupił, nie? Hmm. Ale dobra, na razie to na tyle. Nie będę przeciągał tego filmu, bo pewnie i tak już jest długi. Się nagadałem, nagadałem. Później będę to porównywał, ale no, myślę, że to jest najsłabsze. No, najsłabsze. Miało być coś mocnego, czterdzieści watów, a tu jest lipa. Dobra, zmykam.